Według Światowego Forum Ekonomicznego specjaliści od Big Data są najbardziej perspektywicznym zawodem. Dlaczego? O tym nakręcę osobny odcinek, więc zachęcam już teraz, zasubskrybuj kanał. Ale dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o tym, jak w 2025 roku wejść do branży Big Data. To będzie bardzo mięsny odcinek, dlatego koniecznie przygotuj kartkę i długopis. I to jest Twoje zadanie na teraz. Przygotuj kartkę i długopis i nie żartuję absolutnie. Tutaj będzie sporo informacji i jeżeli podejdziesz do tego na poważnie, to zamienisz czystą konsumpcję w naukę. A jeżeli chociaż jedną rzecz wdrożysz do swojego życia, to naukę zamienisz na inwestycję i to inwestycję, która może Ci się zwrócić niewyobrażalnie. Ja nazywam się Marek Czuma, jestem z branżą danych związany od 2018 roku. Jestem m.in. założycielem Akademii Big Data, platformy dla osób, które chcą wejść do branży danych oraz gospodarzem podcastu Big Data po polsku. A tu na kanale RDF pokazuję, jak dostać się do branży danych, pokazuję tą branżę od środka, tak żebyś Ty mógł do niej wejść i się w niej potem rozwijać. Zróbmy sobie kawusie i możemy ruszać w temat. Nie będę Ci dzisiaj tłumaczyć, kim jest inżynier danych, bo takich filmów było parę, więc odsyłam. Ale teraz zanurkujmy w temat, pokażę Ci naprawdę sporo tipów, naprawdę sporo podpowiedzi na temat tego, jak konkretnie przygotować się do wejścia do branży danych, jak tą branżę ugryźć, nie tylko od strony technicznej. Podzieliłem całość na 5 etapów. Możesz je wykonywać jeden po drugim, ale dobrze, żebyś sobie wziął i przemyślał albo przemyślała, czy to, co ja tutaj mówię, pasuje do Ciebie, czy może można to trochę zmodyfikować. No, ja daję pewien szablon, a Ty z tym szablonem zrób co chcesz. No to zaczynamy i tego akurat nie ignoruj. Zaczynamy od etapu numer 1. Nie, nie, nie. Zaczynamy od etapu numer 0. Wiadomo, jesteśmy programistami, prawda? Zaczynamy od etapu numer 0, czyli przygotowanie do podróży, które jest bardzo często pomijane, a zupełnie niesłusznie. No bo słuchaj, kiedy jedziesz nad morze, załóżmy, na wakacje, to nie jest tak, że podejmujesz decyzję, żeby pojechać nad morze, a potem zakładasz buty, wychodzisz na dwór i idziesz, dreptasz sobie w ogólnie szeroko pojętym kierunku Morza Bałtyckiego, prawda? Raczej najpierw określasz sobie konkretny cel, jakąś miejscowość, bukujesz hotel, przygotowujesz rodzinę, pakujesz się, sprawdzasz poziom oleju w silniku, tankujesz to auto i dopiero tak porządnie przygotowani wyruszacie. No właśnie, mówimy tu tylko o wakacjach, a tu mowa o twojej karierze i to karierze w poważnej branży.
Więc przygotujemy się, dobra? W tym przygotowaniu chodzi o minimum, żeby się zastanowić, dokąd zmierzamy i jak tam dojść. Na ten temat nagrałem cały mikrokurs, on trwa nieco ponad godzinę, jest dostępny właśnie na Akademii Big Data, ale tutaj streszczę Ci kilka rzeczy tak, żebyś po prostu mógł wziąć i zacząć to wdrażać. Więc ja uważam, że trzeba zaopiekować się trzema aspektami. Pierwszy to cel, drugi to mapa drogowa, trzeci to system pracy. Cel mamy już określony i jest na górze w temacie naszego odcinka, czyli zostać inżynierem danych. Mapa drogowa. Mówiąc bardzo prosto, wypisz sobie, oczywiście warto przeanalizować ogłoszenia o pracę, rynek, zobaczyć, jakie są technologie i tak dalej, ale przeanalizuj sobie i wypisz krok po kroku, co musisz poznać. Krok po kroku, to jest bardzo ważne, bo jednym z naszych najważniejszych, największych błędów jest to, że wchodzimy w jeden temat, a zaraz orientujemy się, że skończyliśmy na zupełnie innym temacie. I niby zaczynamy Pythona, a kończymy na Linuxie albo na PySparku. I po 2 miesiącach poświęcania swoich wysiłków okazuje się, że nie wiemy w ogóle, dokąd zmierzamy. Mapa drogowa jest takim prostym narzędziem, które temu ma zapobiec. Więc opracuj swoją mapę drogową, a potem z ogromną dyscypliną ją realizuj. A właśnie, jak mowa o realizacji, to mowa o czym? O systemie. Systemie, dlatego że żeby dojść do tego celu, który sobie obraliśmy, trzeba naprawdę sporo się nauczyć i trzeba się zmierzyć z sobą samym. A żeby się zmierzyć z sobą samym i sporo nauczyć, to potrzebne jest rozkładanie w czasie wiedzy i praca systematycznie, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, dlatego że inaczej się po prostu nie da. To nie jest porcja materiału, którą możesz przyjąć na raz, po prostu usiąść i w 2 dni sobie to zjeść. To jest porcja materiału, którą trzeba przyjmować systematycznie, a potem ją ćwiczyć. Były nawet badania na temat tego, jak konkretną paczkę materiału, tą samą paczkę materiału realizowały dwie grupy studentów. Jedna grupa uczyła się w takim wielkim bloku w danym tygodniu kilkugodzinnym, a druga grupa miała podzielone na kilka z grubsza tych czasowo takich samych bloków, ale rozłożone na kilka dni. I okazało się, że chociaż ta pierwsza grupa była dużo mocniej przekonana o swojej racji, o tym, że nauczyła się fantastycznie, no bo włożyła więcej wysiłku, obiektywnie rzecz biorąc, to ta druga grupa osiągała znacznie lepsze wyniki. Więc ty też rozłóż sobie tą wiedzę w czasie, dlatego że nawet wracając do materiału, którego nauczyłeś się 2 dni wcześniej, twój mózg już musi się wysilić, żeby przypomnieć sobie, o czym było, żeby przejrzeć ten kod, który wcześniej ćwiczył i dzięki temu ta wiedza automatycznie się utrwala. Ale poza tym to tej wiedzy po prostu jest na tyle dużo, że trzeba ją powtarzać systematycznie. Że trzeba ją ćwiczyć systematycznie i trzeba się jej uczyć w sposób systematyczny. Jak to zrobić? Do tego potrzebny nam jest system i oczywiście to jest temat rzeka, ale powiem Ci o bardzo prostej rzeczy. Wejdź w kalendarz i zabukuj sobie w tym momencie na kolejny tydzień, że w kolejnym tygodniu na przykład usiądziesz we wtorek i czwartek od 19 do 21, w sobotę od 10 do 13 i oprócz tego w poniedziałek, środę i piątek tak spędzisz po pół godzinki. I to w konkretnych godzinach. Dzięki temu twoi domownicy będą wiedzieli, że podchodzisz na serio i twoi domownicy nie będą czuli, że ty jakoś przebimbasz ten czas. Twoi domownicy będą wiedzieli, że ty podchodzisz do tego na poważnie. Ty będziesz wiedzieć, że podchodzisz do tego na poważnie i wreszcie będziesz wiedzieć, że to jest ten moment, żeby się tego nauczyć. I ty nie musisz dzisiaj spędzić 5 godzin, bo inaczej się nie nauczysz, tylko dzisiaj akurat te pół godzinki, a jutro te 2 godzinki. I nagle okaże się, że nawet jeśli nie robisz tego idealnie, bo nie trzeba tego robić idealnie, to po tygodniu jesteś w innym miejscu. Po tygodniu poświęciłeś kilka godzin i nagle masz więcej wiedzy. A co się dzieje po 2, 3, 4 tygodniach? Po miesiącu naprawdę jesteś w zupełnie innym miejscu, a po kwartale jesteś nie do poznania. I to jest bardzo prosty system, ale on się sprawdza. To, co zawsze proponuję również włączyć do swojego systemu pracy, to jest baza wiedzy. Otwórz teraz w Google Doc jeden materiał dotyczący jednej technologii, której się uczysz. To może być Python albo Spark i po prostu zapisuj tam esencję. I tyle. Jak będziesz zapisywać esencję, potem będzie do czego wrócić. Dlatego, że ja jestem przekonany, że wiedza, która jest niezapisana, jest na tyle ulotna, że po prostu możemy uznać, że jej nie zdobyliśmy. Tyle na temat systemu. Nie ma co się za bardzo rozdrabniać, ale jeszcze raz zachęcam do zerknięcia do mikrokursu Inżynier Rozwoju, bo tam opisywałem dużo rzeczy znacznie dokładniej. A teraz przejdźmy do etapu numer 1, czyli zdobądź fundament Big Data. Zanim ruszysz do takiego twardego poznawania technikaliów, to warto zdobyć taki fundament, ogólne podstawy. Co się na nie składa? Pierwsza rzecz to podstawy wiedzy o branży. Poszukaj, jak ta branża jest skonstruowana, po co ona działa, w jaki sposób ona się wydzieliła i jakie tutaj mają podejście inżynierowie, jaki mają styl myślenia.
Tu mogę Ci zaoferować ze swojej strony kilka rzeczy. Pierwsza rzecz to jest e-book Szlakiem Big Data. W tym e-booku znajdziesz opisaną branżę z 5 różnych perspektyw, tak żeby wiedzieć, jakie ona ma znaczenie społeczne, ale też wiedzieć, jakie są architektury, technologie, w jaki sposób myśleć i tak dalej. Druga rzecz, jak już zdobędziesz e-book, to siłą rzeczy zapiszesz się na newsletter. A kiedy zapiszesz się na newsletter, to dostajesz coś, co się nazywa WKM, wprowadzający kurs mailowy. I przez 5 tygodni, co kilka dni dostajesz kolejnego maila, w ramach którego opisuję jakiś drobny wycinek, ale będący pewnego rodzaju reprezentacją tej branży. I jeżeli zrobisz zadanko, które jest pod spodem, jeżeli zrobisz to ćwiczenie, to gwarantuję, że po 5 tygodniach takiej bardzo lekkiego dawkowania wiedzy będziesz wiedzieć znacznie, znacznie więcej. Ostatnia rzecz to wykład wprowadzenie do Big Data. I to jest wykład, w ramach którego swój pierwszy rok pracy w branży streściłem do około 1,5 godziny. Chodzi o to, żebyś ty mógł czy mogła zrozumieć, jak wygląda branża danych, ale już stricte z punktu widzenia inżyniera danych. I ten wykład jest naprawdę pigułą. Więc to tyle na temat podstaw wiedzy. Oczywiście można też zdobywać w ramach różnego rodzaju filmów na YouTubie. Jest tego mnóstwo, szczególnie na zagranicznych kanałach, ale także również na tym, czy na kanale Akademii Big Data. Jak już zdobędziesz taką ogólną, podstawową wiedzę o branży, zachęcam do zdobycia wiedzy w 3 obszarach. To jest programowanie, drugie to jest systemy, sieci, serwery, a trzecie to relacyjne bazy danych. Jeśli chodzi o programowanie, to wystarczy Python, może być Java, może być Scala, jeden z tych trzech języków wybierz, a potem po prostu ruszaj. Jeśli chodzi o systemy, sieci, serwery, to ważne, żeby dość nieźle poznać Linuxa i rzeczy z tym związane, żeby też umieć się posługiwać na przykład protokołem SSH, żeby się połączyć z serwerem, żeby wiedzieć, czym są porty i jak działają firewalle. I o takie rzeczy chodzi, o ogólną wiedzę dotyczącą systemów. I trzecia rzecz to relacyjne bazy danych, dlatego że one są znakomitym punktem wyjścia. My często korzystamy ciągle z relacyjnych baz danych, również w Big Data i co ważne, SQL jest wszędzie. Także w SQL wszedł także do nierelacyjnych baz danych i będziesz na pewno się z nim stykać. To jest etap pierwszy, czyli zdobądź fundament Big Data. Etap drugi to technologie Big Data i nie będę Ci mówić teraz dokładnie, jak je zdobyć, bo niestety branża jest zbyt duża, to trzeba sobie przeanalizować. <clears throat> Jeżeli chcesz, to mogę przeanalizować to dla Ciebie w ramach mentoringu, ale nie trzeba. Mentoring to jest coś znacznie szerzej, niemniej zaczyna się właśnie od tego.
Ale jeżeli chcesz, to Ty również spokojnie dasz radę przeanalizować i wypisać sobie te technologie, które są najważniejsze. To, o czym ja chcę, żebyś wiedział, czy wiedziała, to nie zaczynaj od chmury, zacznij od technologii open source, które możesz sobie zainstalować u siebie na komputerze albo na swoim własnym klastrze, nawet jeśli go zbudujesz, i dzięki temu poznać je dużo, dużo głębiej, jednocześnie za nie nie płacąc. Poznaj najważniejsze technologie open source i tutaj mogę polecić jedną, a konkretnie Sparka. Spark to jest technologia, która pozwala na przetwarzanie dużych zbiorów danych i on nie dość, że jest dobrze napisany, ma dużą społeczność, to jest również wieloplatformowy. I to Ci się przyda w drugiej części tego zdobywania wiedzy na temat technologii Big Data, a mianowicie na temat chmur, bo to jest ta druga rzecz. Jak już zdobędziesz wiedzę na temat technologii open source, wejdź w chmury. Wybierz sobie jedną konkretną, to może być AWS, GCP albo Azure. Polecam AWS albo Azure, bo oni zgarniają naprawdę sporą część rynku i po prostu wejdź w tą chmurę, zdobądź podstawy tego, jak tam jest zbudowany system autentykacji, ról, jakie są najważniejsze serwisy, w jaki sposób to działa od strony infrastrukturalnej. No i działaj, po prostu działaj. Ciekawym pomysłem jest również w ramach technologii Big Data poznanie ekosystemu pod tytułem Databricks. Databricksy również mają Sparka w centrum, więc poznanie open source'owo Sparka Ci bardzo pomoże, ale jest tam też sporo innych narzędzi i one są razem sprzęgnięte w ramach jednego działającego systemu. W ramach Databricksów można napisać cały działający system, który operuje na danych. To jest naprawdę fajna sprawa i jest coraz bardziej popularny na rynku, więc będzie na niego coraz większe zapotrzebowanie. Jeżeli go poznasz, to automatycznie też wchodzisz w te tematy chmurowe. I tyle. Wypisz sobie te technologie dobrze, a potem je realizuj z absurdalną wręcz dyscypliną. To jest etap numer 2, czyli technologie Big Data. I do tej pory te trzy etapy można powiedzieć, że dobrze, żebyś się wykonywał czy wykonywała w kolejności. Ale dwa ostatnie, które chcę Ci zaproponować, to już nie są de facto etapy, chociaż takie ciągle będę nazywać, to raczej są elementy, które można wdrażać w miarę przez cały czas. Etap numer 3 to jest widoczność na rynku. Technikalia niestety nie wystarczą, żebyś zdobył pracę. Technikalia to jest rzecz absolutnie niezbędna, ale niewystarczająca. Musisz również być widoczny na rynku, musisz dać się zauważyć ludziom którzy szukają pracowników, ale musisz też umieć się zaprezentować. I w ramach Akademii Big Data nasza partnerka Ania Smyk-Gałkowska opowiadała na live'ie niedawno o 4 filarach, którymi warto się zaopiekować. To jest LinkedIn, CV, proces rekrutacyjny i szukanie pracy w aktywny sposób. Dokładniej odsyłam do nagrania live, które jest na platformie, ale powiedzmy sobie tak bardzo skrótowo. LinkedIn, jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, to jest absolutny błąd, dlatego że tam można naprawdę natknąć się na całą masę rekruterów i warto dobrze przygotować sobie profil. Znów to jest temat rzeka, ale po prostu spójrz na swój profil i zastanów się, czy jakbyś ty był albo była rekruterem, to byłoby to w porządku, fajny profil, czy raczej nie, warto coś poprawić, bo jest może nieczytelny. Czy nagłówek mówi o tym, kim chcesz być, do czego aspirujesz, czy co umiesz, czy jest kompletnie nieczytelny? No, zachęcam, po prostu LinkedIn must have. CV. Jedna rzecz, która mi utkwiła w głowie po spotkaniu z Anią, to było to, żeby nie pisać jednego takiego generalnego CV, które wysyłasz wszędzie, tylko żeby CV było celowane w punkt. Żeby CV odnosiło się do konkretnej oferty. To jest bardzo ciekawa koncepcja, dla mnie wcześniej nieznana, a jak tak logicznie <laughs> pomyśleć, to dość oczywista. To znaczy, jeżeli startuję do firmy, która jest, na przykład chce mnie do Hadoopa, do technologii on-premisowych, no to raczej wyżej wytłuszczę te moje umiejętności on-premisowe, a jeżeli będę składać do firmy, która chce mnie jako właśnie inżyniera od Databricksów i Azure'a, no to wysunę certyfikat Azure'a i doświadczenie z Databricksów na sam początek. I absolutnie nie chodzi tu o to, żeby kłamać, jeśli chodzi o swoje doświadczenie. Chodzi o to, żeby to doświadczenie, które mamy, odpowiednio poukładać, tak żeby było widoczne w takiej kolejności, w taki sposób, jak chciałby tego pracodawca. Proces rekrutacyjny to jest kolejny z filarów, o których mówiła Ania i tu chodzi o to, żeby poznać ten proces rekrutacyjny. I tu zachęcę Cię do tego, co usłyszałem jakiś czas temu od mądrego człowieka, po prostu warto chodzić na rozmowy rekrutacyjne. Warto chodzić nawet jeśli nie czujesz, że idealnie pasujesz do tej konkretnej oferty. Oczywiście z zamiarem, że w razie czego jak dostaniesz pracę, to <laughs> będzie fajnie, ale jeżeli nie dostaniesz, jeżeli odpadniesz, to nic się nie stanie. Dlatego, że chodzenie na rekrutację, przechodzenie tych procesów to jest nauka, to jest ćwiczenie, to jest wiedza i umiejętność taka sama jak inne. Jeżeli zderzysz się z tym 5, 10, 15 razy, to twoja odporność będzie znacznie, znacznie większa.
I wreszcie czwarty filar to jest aktywne szukanie pracy. Skończyły się czasy, kiedy do IT wystarczyło w ogóle wyjść z domu i już cię atakowało stado pracodawców z rekruterami. Teraz jest czas, żeby aktywnie poszukać tej pracy. I nie ma co się obrażać. To nie jest żadna ujma, że trzeba wymyślić jakiś bardziej oryginalny sposób, no ale warto może się zakręcić wokół jakichś meetupów lokalnych albo konferencji bardziej globalnych, albo poznać kogoś właśnie na LinkedInie, kto jest z danej firmy, która nas interesuje i zawrzeć znajomość. Sposobów jest sporo, ale zachęcam. O jednym z nich opowiem w kolejnym etapie notabene. Więc aplikuj, ucz się i zastanów się, jak zaopiekować się każdym z tych etapów, każdym z tych filarów, o których tu powiedziałem. I wreszcie etap numer 4, czyli zaangażowanie w społeczność. Znajdź jakąkolwiek społeczność, jakąkolwiek, no najlepiej najlepszą możliwą, ale znajdź społeczność, która Ci będzie odpowiadać i zaangażuj się w nią. Jest 5 powodów, dla których warto się zaangażować, o których Ci zaraz powiem, ale to, do czego oczywiście chcę zachęcić, bo mam w tym <laughs> głęboki interes, to jest Akademia Big Data, w której społeczność jest jednym z kluczowych elementów. I zaraz zobaczysz, że każdy z tych 5 punktów, o których Ci powiem, będzie pasował do Akademii Big Data. No i jako że to miejsce stworzyłem po prostu specjalnie dla Ciebie, dla Was, to się tym dzielę. Pierwszy powód to nauka przez naukę. Jeżeli Ty uczysz kogoś, to automatycznie inaczej zaczynasz patrzeć na tą naukę, ten materiał, który zdobywasz. Zaczynasz sam zadawać pytania głębsze, zaczynasz układać sobie to w bardziej wizualny sposób. Myślisz, w jaki sposób to przedstawić. Wystarczy, że musisz napisać zwykłego posta i nagle się okazuje, że zaczynasz rozumieć ten materiał znacznie lepiej. Więc nauka przez naukę podczas zaangażowania w społeczność to jest coś super. Wybierz sobie jeden dzień w tygodniu, kiedy będziesz się <laughs> dzielić wiedzą, którą już zdobyłeś, masz w swojej bazie wiedzy i po prostu się nią podziel. Druga rzecz to nauka przez podglądanie innych. Podglądanie oczywiście w etyczny sposób. Na społecznościach często dzielimy się kodem, dzielimy się z różnymi spostrzeżeniami i warto to po prostu przejrzeć, warto to przeanalizować. Taka analiza daje nam bardzo dużo. I nawet jeśli coś zauważymy nietypowego, to znów, <laughs> jako że jesteśmy w społeczności, mamy możliwość napisania do tego autora i porozmawiania z nim. Trzeci powód to nauka przez współpracę z innymi. Nie ma nic złego, a nawet jest to bardzo pożądane, żeby na pewnym etapie naszej mapy drogowej zbudować sobie fajny projekt. To jest ciekawe, to jest fajne i daje pewien bonus do rekrutacji.
Ale ten projekt nie musi być robiony samodzielnie. Przecież projekt możesz zrealizować z innymi osobami, które też się uczą, a najlepiej pod patronatem kogoś bardziej doświadczonego. I tego typu osoby możesz znaleźć właśnie w społeczności. I nauka przez współpracę z innymi to jest zupełnie inny poziom nauki znów. Czwarty powód, dla którego warto zaangażować się w społeczność, to jest imersja. Wszyscy dobrze wiemy, że żeby nauczyć się dobrze języka, warto wyjechać do innego kraju. Dlaczego? No bo zaczynamy tam się zanurzać w tej, nie tylko w języku, ale w całej kulturze, która tam panuje. Są gazety, są inside joke'i, są rozmaite, jest styl życia pewien, który zaczyna nas oblepiać. I tę imersję warto też zastosować, jeśli chodzi o naukę inżynierii danych. Wejdź po prostu właśnie w taką społeczność i czytaj te posty. Jeżeli będziesz czytać posty na Facebooku, LinkedInie, Instagramie, to to są <laughs> najczęściej posty, które są bezwartościowe, nie ukrywajmy. To są posty, które bardzo często są napchane próżnością autorów. To są posty, które są o niczym albo nakierowane tylko po to, żeby wywołać w nas pewne emocjonalne reakcje, po to, żeby podkręcić algorytm i zdobyć więcej wyświetleń. W społeczności, która zajmuje się danymi, masz do czynienia z bardziej jakościową wiedzą. Tam nie trzeba już tak bardzo przymilać się do algorytmu, tam wystarczy po prostu być i czytać i pisać to, co mnie interesuje, o czym ja myślę i czego się uczę. I poprzez bycie z tymi ludźmi, rozmowę o danych, rozmowę o technologiach, nawet o świecie, niech będzie politycznym, ale przez pryzmat danych, jesteśmy w nieco innym miejscu i zaczynamy patrzeć w inny sposób. To jest czwarty punkt, ale też piąty powód, dla którego warto zaangażować się w społeczność. Uwaga, to jest krótszy dystans do firm. Jeżeli jesteś już w społeczności, to tam są ludzie, którzy już pracują i może w ich firmach pojawi się jakieś ogłoszenie na temat technologii, którą właśnie ty się uczysz. I zobaczą, ej, tam był taki gość, który co tydzień publikuje mi post na ten temat. Polecę go. Jeszcze dostanę za to pieniądze, bo tak to działa w korporacjach. Więc zdobywasz krótszy dystans do firm, bo tam są ludzie, którzy już pracują, bo tam są rekruterzy też, którzy szukają, albo nawet są przedstawiciele firm. I takim miejscem właśnie jest Akademia i będzie Akademia Big Data rozwijać się w tą stronę, żeby byli również przedstawiciele firm. Zresztą już niektóre osoby otarły się o pracę albo zdobyły dzięki temu środowisku. Natomiast to, co chcę zaznaczyć, to jest piąty powód, dla którego warto zaangażować się w społeczność. Nie pierwszy.
Najpierw są tam te 4 powody, a krótszy dystans do firm to jest piąty, to jest wisienka na torcie. I to są te etapy, przez które warto przejść. Jeżeli przez nie przejdziesz, jeżeli je uwzględnisz, to jestem przekonany, że zdobędziesz pracę w 2025 roku, o ile pójdziesz z dyscypliną, o ile pójdziesz z zaangażowaniem. Przypomnijmy je. Etap numer 0 to jest przygotowanie do podróży. Etap numer 1 to jest zdobycie fundamentu big data. Etap numer 2 to są technologie danych. Etap numer 3 to jest widoczność na rynku i wreszcie etap numer 4 zaangażowanie w społeczność. Tyle z mojej strony. Zapraszam do skorzystania z tego, co ja dla Ciebie przygotowałem, ponieważ staram się stworzyć taki ekosystem, żeby można było dzięki po prostu siedzeniu tutaj i wchłanianiu tych materiałów właśnie zdobyć pracę od zupełnego zera. Dlatego w zależności od tego, czy po prostu chcesz poromansować z branżą danych, newsletter, czy jesteś już przekonany absolutnie albo przekonana, że inżynieria danych to jest Twoje miejsce na świecie, Akademia Big Data, czy jeszcze w ogóle nie jesteś pewien, YouTube. Cokolwiek nie postanowisz, zachęcam, dzielę się, bierz i korzystaj, a ja chcę powiedzieć, że trzymam za Ciebie kciuki i że na pewno Ci się uda, bo ta branża jest naprawdę fajna, ciekawa i czeka na Ciebie. Mam nadzieję, że się tu kiedyś spotkamy. Daj znać w komentarzu, czy na którym etapie Ty jesteś i co. I do zobaczenia. Do zobaczenia na rynku. Trzymaj się, hej!